Tych rybek i
Koniec.
takie uważaj, żebyś nie wpadła, kochana. No ale tych kolorowych popatrz, tam na tamtym, przy tamtym brzegu też jest jeszcze jeden.
Skąd wiesz?
No bo go widzę tam, bo on jest taki pomarańczowy, się aż blikuje. One tu mają, one tu nie, muszą mieć co najmniej półtorej metra, żeby nie, żeby przezimować, nie?
A ja się nie odbijam, tylko dzwonek.
Ty, tych karpi jest więcej, sazan tam jest też.
Nie.
No dwa płyną, zobacz, jeden i...
No rzeczywiście.
No.
Może na święta je wyłowią.
Nie, nie byłabym... Patrzcie!
No, ten duży.
Ich tata!
Nie tata, to inna rybka, wiesz?
Ale to ich tata!
Większa. No. A te to w takiej grupce pływają. Popatrz, jak tu pilnują, że cień człowieka widzą, to patrz, jak tu krążą. A skupią tego okruszka.
No bo ja tu rzuciłem tą, tą. Tego kruszka, widzisz.
Skąd skubią?
Patrz, taki ma kawałeczek chlebka tam, patrz, jak go pucują, patrz.
A czekaj, patrz, zaraz karpie przegoni, bo karp już strzelił bazę.
<laughs>
Nie, karp odpłynął.
Wszystkie się wystraszyły.
Ty, i leszcza ktoś wpuścił tutaj?
No widzisz.
Ja pierdzielę, to czemu ja, mnie tu jeszcze z wędką nie było?
<laughs> Bo to jest parkowa. A co tam wrzuciłaś?
Kamyczek.
Nie wrzucaj kamyczków.
Kamyczków nie, jedzenie.
Nie, to jak coś, to trzeba przynieść trzeba jedzenie. Mamy następnym razem, musimy pamiętać, żeby przynieść coś. Wiesz, że tu dużo rybek jest. Bo ja myślałam, że tu nie ma tyle.
No ale to one za niedługo będą chorowały, jak już jest tutaj taki miód, popatrz.
Ja po... No.
A drapieżnika nie ma żadnego, nikt nie łowi tych ryb.
Ale ja myślę, że dużo w zimie, przez zimę padnie.
Tu chyba są też i ukleje. No przez zimę to one prawdopodobnie tu wszystkie klękną, nie?
Ja myślę, że może...
Patrzcie, tam na no.
A tam co jest wrzucone?
Właśnie nie wiem, co to jest. Torebka, ty.
Jaka to jebka?
Na środku. Wygląda na torebkę, bo ma brzegi obszyte. Tylko co to takie do góry? To pasek tak stoi do góry? Nie klapnął? Nie wiem, coś to...
Ja nie widzę tej torebki.
Może z jakiegoś plastiku jest i pływa, wiesz?
Może.
Nie widzę tej torebki.
Tam na środku jest coś takiego plastikowego. Ale tu zawsze coś nawrzucają prosiaki.
Tam rzeczywiście.
No.
To jebka.
Kinga, czekaj, rzucimy rybką, co?
Czy jabłkę mam dać?
Nie, czekaj. O, widzisz tam, popatrz. Widzisz to białe? To jest kawałek bułki, jak już ryby jedzą. Jakie są głodne.
Mhm. Dasz mi, dasz mi coś, żeby je nakarmić?
Ale ja tutaj znalazłem kruszek, co leżał.
Lesiu, tu jest głęboko. One tu przezimują. Jak tu jest więcej niż metr, to one będą miały, nawet jak zamarznie woda.
Mhm.
Nie mają sposobu na to, żeby te,
Te glony?
Żeby to
te glony wy, wytegować. Za rzadko czyszczą. Albo nie mają, bo może powinni puszczą coś, co jest, co pożera te glony.
Ale dobrze, i niech one zostaną.
jedna,
Amura. Ale to amura jak tu się wpierdzieli, to...
Amura. To zeżre wszystko zielone.
jedna stoi.
Amur jest drapieżnikiem, nie?
Nie.
Nie?
No jak może być drapieżnikiem i jest zielone?
Glony. No właśnie nie wiem, a mi się wydawało, że amur jest drapieżnik.
Nie.
Nie?
Jedna stoi.
Amur wpierdziela właśnie zielone, tylko że on tak intensywnie wpierdziela zielone, że nic nie zostanie.
Mhm. No to może lepiej nie.
Ta jedna stoi.
Chodź na plac zabaw, bo będziemy przy tych rybach do jutra stać. Tam słyszałam, że nie wolno na rowerach jeździć po parku.